Jakie znaczenie ma Wielki Post?
Wielki Post jest drogą w drodze. Nasze życie jest jedną wielką drogą, natomiast Wielki Post jest takim małym elementem, małym fragmentem tej drogi, podczas którego powinniśmy na chwilę zatrzymać się, zwolnić, zobaczyć swoje postępowanie i starać się coś w nim zmienić przede wszystkim. I właśnie Wielki Post to ten okres w przeciągu całego roku, kiedy przyroda budzi się do życia i kiedy również ludzka dusza powinna się budzić do życia wiecznego, ponieważ finałem Wielkiego Postu, taką największą radością wynikającą z Wielkiego Postu jest zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa i zmartwychwstanie, do którego powinna dążyć każda wierząca chrześcijańska dusza.
Czy to znaczenie zmieniło się w ostatnich latach?
Znaczenie Wielkiego Postu jest uniwersalne, ponieważ Wielki Post ustanowił sam Chrystus swoim czterdziestodniowym postem na pustyni. Znaczenie postu nie zmienia się, tak jak wcześniej powiedziałem, natomiast sposób i forma postu niestety ulegają zmianie ze względu na sekularyzację tego świata. Jeszcze dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu niewyobrażalnym było to, że podczas Wielkiego Postu odbywały się jakieś większe imprezy, czy były czynne w ogólnym pojęciu dyskoteki. Teraz nie ma, zatarła się granica między Wielkim Postem a dniem codziennym, a właśnie Wielki Post powinien być takim okresem wydzielonym z całego roku, w którym to, tak jak wspomniałem wcześniej, trzeba się zatrzymać. Wcześniej korzystaliśmy z autorytetów naszych babć, które bardzo surowo przechodziły okres Wielkiego Postu, przygotowywały się do niego, słuchały głosu cerkwi, która też przygotowuje nas do okresu Wielkiego Postu. Dzisiaj autorytety padają. Współczesny świat powoduje to, że autorytet Boga, autorytet naszych przodków, którzy, tak jak wspomniałem, trzymali się bardzo mocno zasad rygorów Wielkiego Postu, yy, odchodzi do lamusa. Jest niepotrzebny, ponieważ człowiek stawia siebie w centrum, swoje ziemskie życie, a nie to, co czeka go po jego śmierci.
Jak powinniśmy przeżywać Wielki Post?
Post powinniśmy przeżywać tak, jak powiedział nam Jezus Chrystus. Powinniśmy przeżywać przede wszystkim w naszym wnętrzu. W Ewangelii jest napisane, że jeżeli chcesz dobrze pościć, pość, umyj swoją twarz, przygotuj się do swojego postu właśnie tak, żeby on był widoczny dla Pana Boga, Panu Bogu, a nie ludziom otaczającym ciebie. I przede wszystkim nie powinniśmy w okresie postu być jako obłudnicy, smutni, nieszczęśliwi, ponieważ post to taka To jest odrodzenie i właśnie to odrodzenie powinno nam, nam dawać radość i satysfakcję. Dlatego okres postu, jeżeli przeżywamy prawidłowo, to właśnie powinien dawać nam radość i uśmiech na twarzy. I takim esencją właśnie tego Wielkiego Postu jest to, że wzruszenie i radość przeżytego postu i radość ze święta Zmartwychwstania Pańskiego to jest to, co stanowi główny cel Wielkiego Postu. I czas ten czterdzieści dni plus Wielki Tydzień to czas zadumy, z której powinna wypłynąć łza goryczy wynikająca z naszej grzeszności, ale nade wszystko nadzieję i szansę na to, że mimo tej właśnie grzeszności zasłużymy na zmartwychwstanie.
Czy Wielki Post to okres pokuty czy nawrócenia?
Wielki Post to jest okres nawrócenia przez pokutę, bo wracamy pokutując, wracamy do Pana Boga przez to, że widzimy swoją grzeszność. Pokutujemy za nią, dlatego w okresie Wielkiego Postu jak najczęściej powinniśmy przystępować do sakramentu pokuty właśnie i Eucharystii. Przez to oczyszczamy się, odchodzimy od grzechu i nawracamy się do dobra, do czynienia dobra, do którego stworzony jest człowiek przez Pana Boga.